Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kryszard i zapraszam Was do nowej serii na kanale z gry Mad Max. Gra z 2015 roku. Jestem ciekawy, jak ona wygląda, co ma do zaoferowania. Szczerze powiedziawszy, oglądałem już Mad Maxa u któregoś tam z youtuberów, ale <laughs> szczerze nie pamiętam nic. Nie pamiętam nic, to było prawie 10 lat temu jak oglądałem. Nie pamiętam fabuły, nie pamiętam mechaniki, nie pamiętam nawet, chyba nie oglądałem żadnego filmu, żadnego z filmów, a tych filmów o Mad Maxie jest dosyć sporo w internecie, więc nawet nie wiem, z czym to się je. I zobaczymy. Ja to na początku sobie testowałem, czy ustawienia, jakie zrobiłem, to czy działają płynnie, czy gra nie zacina, czy wszystko jest ok. Wszystko jest ok, na takich ustawieniach gramy maksymalnie takie, jakie gra ma do zaoferowania. Więc zobaczymy. Sorki, tutaj coś SMS-y mi przychodzą cały czas. Nie wiem, czytałem jakiś opis tej gry i z tego, co ja to pamiętam, to bohater nasz główny ma na imię Max i on ucieka przed czymś, ucieka chyba przed swoją przeszłością, albo ucieka właśnie w tych pustkowiach przed swoją przeszłością, albo przed jakimiś zbirami, którzy chcą go zabić. No, jednym słowem jest tutaj walka o przetrwanie. Ale ta gra też ma do zaoferowania otwarty świat, różne mechaniki rozwoju postaci, też jest eksploracja, co bardzo lubię w grach. I będę starał się robić tą grę na 100%. Wszystkie znajdźki, wszystkie jakieś tam ulepszenia. Będę się starał, nie mówię, że będę, nie wiem, zażyle znajdywał albo lizał każdą ścianę, albo każdy kamień dotykał. Jeśli czegoś nie zauważę, trudno. Tym możecie też znać w komentarzach, że jak coś ominąłem albo powinienem coś zobaczyć, coś znaleźć, to dajcie znać proszę w komentarzu, ale będę raczej starał się szukać bardzo szczegółowo. No bo też lubię na przykład wycisnąć z tych wszystkich gier 100% maksa. No jak już za coś zapłaciłem, to już wolę wykorzystać ją w 100%. Tyle słowa wstępu, nie przedłużam więcej. Zaczynajmy nową grę. Tutaj zaczynamy, robimy zapis. Poznajemy historię.
Yes! Yes! Lord Scrotus will be pleased! I'll be champion, just you witness! <laughs> You'll not take my prize! The black tar is mine!
I don't see him! The prize is gone! Fan out! Fan out! No, no, no! Stick together! This is one clever fox!
He was one such man, one who had lost all, over and over, and to this he had lost his sanity. His was a never-ending journey away from the phantoms of his past. He believed he could silence the cacophony in his mind and find peace beyond a place he called the Plains of Silence. He now had the vehicle, the weapons, the provisions and the fortitude. He only needed the fuel. And here there was but one place to go for fuel. Gastown.
Listen, my apostles of Awful! You've hunted well. And here's the fox who thought he'd plunder from Scabrous Scrotus. We move out, my creatures.
Won't somebody tell me? Answer if you can. I want someone to tell me, what is the soul of a man? I'm going to ask a question. Answer if you can. Will anyone here tell me, what is the soul of a man?
Easy, dog. Don't bite. I'm not in the mood for another brawl. This setback would not stop him. He would have his peace, even if it meant another war. And war was coming, because he had created a mortal enemy. Good boy.
No i jesteśmy po filmie wprowadzającym. Wyjaśniło parę kwestii. Wiemy, że nasz bohater ucieka przed przeszłością. Najwidoczniej coś się wydarzyło w jego życiu, przed czym ucieka. Na pewno dowiemy się grając i poznając historię Maxa. Ale powiem wam szczerze, że tak oglądam i powiem wam, że grafika jak sprzed 10 lat naprawdę robi wrażenie. I działa, na szczęście działa wszystko płynnie. Więc jestem pod wrażeniem, naprawdę pod wrażeniem, że ta gierka daje radę. Cóż, jeśli chodzi o moją ocenę, to ten gościu, ten Scrotus, to z tą piłą łańcuchową głowy to już nie powinien żyć, bo pół głowy miał wcześniej przecięte. <laughs> Więc nikt nie miał prawa tego przeżyć. No, ale jemu jakoś się udało. Widać, że chyba jest twardym gostkiem. I na pewno jeszcze nie raz się z nim spotkamy. A teraz poszukajmy wody. Pewnie tutaj, tu gdzie jest nasz piesek, woda. Korzystaj ze źródeł wody, żeby napełnić manierkę. Ok. No, przytrzymujemy A, żeby napełnić. No, ok. Do końca tego udało nam się tylko trochę napełnić. Pij z manierki, żeby przywracać zdrowie Maxa. Ok, 4 nacisk. Przytrzymaj 4, aby napić się wody. I to daje nam zdrowie. Fajnie.
The dog has led me right so far.
Gotta find it.
No i właśnie, widzę, że ten pies to będzie nasz najbliższy chyba przyjaciel. Pamiętamy z filmiku, że ten pies należy właśnie do Scrotusa, tylko on go źle potraktował i wyrzucił go z tego samochodu. I teraz on po prostu razem będziemy podróżować, razem będziemy próbować przetrwać i na pewno przyda nam się towarzysz, no bodajże do
A prize.
szukania jakichś znajdziek albo nawet czegoś ciekawego.
Yours is that? Dinky D.
A tu mamy jakieś stworzenie.
I will clean to the bone.
Cóż, podejdźmy, dowiedzmy się, o co chodzi.
Chumbucket will dismantle you quite gently. What? No! No!
It ain't for eating.
That's you. Thou was alike inside, the other gives birth. Start ablaze by godly plug igniter. Revolution about revolution, rejoice! Please, don't kill Chumbucket! Please! Hey! <laughs> Because I know you.
Why shouldn't I?
Yeah, I spied you in the long lookers. They left you for the blowflies, and they snatched your ride, and now you be looking to snatch it back. That's what the prophecy says. You're the driver.
That's right.
Then Chumbucket is your man. Yeah, I'm your man. Yeah, yes, I am. See, I have a vehicle that can take you to your car. I do say. That's right. See, she's not running now. Sorry for that. I came here for the parts. You see, I'm a black finger. I can make it work again. And Dinky D, too, is gonna need an overhaul.
Don't go stray.
No, I won't. I know you'll find me and dismantle me. I know. Chumbucket's not stupid.
Okej, poznaliśmy jakąś zdeformowaną postać, ma na imię Chumbucket i możemy coś o nim się dowiedzieć.
I can make you become steel real, my angel. I can build your corpus and ignite your sacred fuel. True, but only the warrior saint can drive you. Yeah, that is why you send him my way.
<laughs> Widać, że totalnie mu odbiło, chyba przez nadmiar słońca albo warunków, jakie panują. Widać, że twarz ma zdeformowaną, coś mu się stało. Cóż, tutaj macie opis. Ja sobie poza odcinkiem też poczytam, żeby lepiej poznać naszego tutaj kolegę. No bo podejrzewam, że to będzie jeden z naszych kolegów w naszej przygodzie. Z tego, co tutaj czytałem, to jest mechanikiem, więc będzie pewnie ulepszał nam wóz. I korzystając z okazji, że tu jesteśmy w menu, no to możemy pójść dalej, o krok dalej. I tu właśnie jest do zebrania wszelkie poszczególne rzeczy, typu archanioły, pojazdy, strzępki historii, obozy, ozdoby na maskę. I tak jak mówiłem na początku odcinka, że będę starał się zbierać wszystkie i zrobić to wszystko na 100%. Kompendium, dobra, tu mamy i mamy opis naszego głównego bohatera.
I need peace. To find peace, I must reach the plains of silence.
To reach them, I need a machine as good as the Black on Black. Or better.
No i właśnie, tutaj też możemy poznać urywek historii naszego bohatera. Też możecie zatrzymać film i tutaj też przeczytać, aby lepiej poznać Maxa. Czy możemy kogoś...
All the riches of these lands are mine!
I Scrotus, tego co mieliśmy...
All of Gastown is mine!
Okej, widzę, że gościu tutaj jest jakimś dyktatorem, jakimś tyranem, ale to właśnie z nim walczyliśmy na filmie wprowadzającym. Też musimy poznać naszego wroga. Tutaj też przewiję, ja tutaj przeczytam. To do następnego odcinka zapoznam się z tymi materiałami. I mamy kogoś jeszcze?
Oh, I can...
Nie mamy jeszcze, dobra, to już mamy. Okej. Najwidoczniej ten Chuckbucket traktuje nas w jakiegoś rodzaju jakiegoś wybawiciela, który ma zakończyć jakąś tyranię tutaj w tych ziemiach.
Oh, not good. No dogs
Pokłada w nas wielkie nadzieje. Nazwał nas kierowcą. Nie wiem, czy słowo kierowca w tym świecie oznacza jakąś świętość. Cóż, na pewno z czasem dowiemy się, o co tu wszystko chodzi. Że porozmawiamy z mechanikiem.
Dog's bleeding out.
Oh, I can fix it, but I do my best work in my sanctum.
First the car.
I need wire to fix my buggy, but then I can show you where they took the black on black.
Where do I find wire?
Up that path! But before you go, grab some grit, Saint. You must be running on fumes.
Znajdź kabel do łazika Hama. Tutaj mamy chyba jakąś puszkę. Zjedzmy, żebyśmy zregenerowali sobie zdrowie, bo pewnie jedzenie też regeneruje zdrowie. No i właśnie, korzystając ze źródeł żywności, żeby szybko odzyskiwać zdrowie.
Canned food. Sure beats eating maggot gruel.
No właśnie, zdecydowanie. Zgadzam się z nim, bo w swoim życiu, w jakiejś historii, kiedy byłem w wojsku, to jadłem robaki w jednym takim szkoleniach wojskowych.
Oh, seems like we got a change of plans. First you was my grub. Now you just
To nie jest nic przyjemnego, uwierzcie mi na słowo. Naprawdę. Też bym wolał chyba zjeść taką puszkę niż jakiś robaka. Okej. Tutaj musimy przycisnąć się do jaskini.
Oh, what we got, dead man? Anything for me?
Przeszukuj ciało, żeby znaleźć złom lub amunicję. Co masz dla nas, kolego?
Ammo.
Amunicję.
No wire.
Fajnie, super. Amunicja zawsze się przyda. Do wspinaczki mogą służyć specjalne oznaczone obiekty. Ok, czyli takie obiekty, zbliżamy się do nich i przytrzymujemy E. Ale kogoś tam widzimy. Widać, że koledzy się nie lubią.
Może rozwiążemy to jakoś pokojowo. O kurczę! Żeś... Nowy wróg. Kompendium. O, coś tu, coś się nie wczytało. O. Ło, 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 ło! Ło! Strzelba! Ło, ale to ma kopa. Zaczytałem się i nie widziałem, że <laughs> idzie na mnie. Dlatego dostaliśmy po twarzy. Ale nic dla nas nie dałeś, nic nie wyrzuciłeś. No nie no, jak tak będziemy grać i będziemy dać amunicję na gości, które nic nam nie będą dawać, no to nie opłaca nam się taki interes. No ten gościu tam leży. To co tam się nie lubili? Ej, leży, zmasakrowany. Kurczę, da się jakoś do niego zejść, może bym coś zabrał od niego. Dobra. Widzę, że tutaj nie jesteśmy sami. To jest jakieś miejsce, które zebrali się właśnie ci przeciwnicy, o których nie mogłem przeczytać, bo coś się nie mogło uruchomić. No i walka wręcz. Używaj lewy przycisk myszy, żeby uderzać przeciwnika, a blokuj go prawym przyciskiem myszy. Po danym bloku odpowiedz lewym przyciskiem myszy, aby wyprowadzić potężną kontrę. Po zadaniu ciosu lub wyprowadzeniu kontry użyj tego, aby wykonać serię ciosów. No okej, to chyba nie będzie takie trudne. Więc zobaczymy. Wow. Dobra, mamy jednego. No. Tutaj chyba ten Quick Time Event oznacza, że możemy parować w jakimś idealnym momencie i to nam daje naprawdę takie slow motion, co jest efektywne. I jak na razie to oceniam pozytywnie system walki. Naprawdę to też daje radę. Daje radę i... No i dostał strzała. O, dostaliśmy, spóźniłem się. A ja takie normalne, gdzie nie ma slow motion, to znaczy, że trochę za bardzo się pośpieszyliśmy z blokiem. No dobra, i nic dla nas też nie macie, ale bieda. Dobra, to coś mamy, to jest coś... Zabierz złom. Opcjonalne. Okej, czyli opcjonalne. I używaj informacji o miejscu, żeby szybko sprawdzić liczbę opcjonalnych elementów w tej lokacji. Naciśnij i przytrzymaj X. O właśnie, to jest takie bardzo przydatne, że jesteśmy w jakimś danym rejonie i możemy zobaczyć, co możemy tu znaleźć. I ja będę naprawdę starał się zebrać wszystko, żeby po prostu mieć ukończone te wszystkie miejsca na 100%. Co my tu mamy? Też mamy tu jakiś złom. O proszę, no to chyba zrobiliśmy już pierwszą lokację na 100%. Fajnie. No wiadomo, to jest takie wprowadzenie, to jest taki początek samouczek, który wprowadza nas tutaj w gierkę, w mechanikę. I rzeczywiście naprawdę ładnie to wygląda.
Ładnie, system walki mi się podoba. Pytanie, czy będą jeszcze jakieś dodatkowe mechaniki. Czy będzie tylko broń, czy też będzie na przykład ciche skradanie się do przeciwnika, bo nie ukrywam. Lubię też podchodzić na przykład do przeciwnika po cichu i go likwidować, ale lubię też czasem takie rozwiązania bardziej, bardziej bezpośrednie, czyli taka ostra, ostra strzelanina, czy ostra, ostra bijatyka. Więc będziemy to urozmaicać także w tym tytule. Nie będzie tylko coś tutaj na pewno jakaś równowaga w przyrodzie będzie i dla tych, którzy lubią skradanki, i dla tych, którzy lubią ostrą jazdę. Na pewno przy jakiś sposób. Okej. Tam chyba nie możemy się wspiąć. A, koniec końców ja nie wziąłem tego, co miałem wziąć. Jeju. Kurczę. Dobra. Wrócimy szybko. Zagadałem się, jakoś zachwycałem się tą grafiką, tą systemem walki. Przepraszam was bardzo. No, tak się zagadałem, że zapomniałem po co tu przyszliśmy w ogóle. Zabierzmy kabel, zabierzmy kabel.
Oh, yeah. Should be enough.
No, mamy to, okej, teraz możemy już normalnie iść. Okej, idziemy tutaj speedem. Na szczęście tu chyba nie mamy jakiegoś systemu staminy. Okej, ale życie by się trochę przydało zregenerować, znaleźć jakąś wodę. Amunicję mam tylko jeden nabój, więc jak zbzikujemy, to może sobie strzelimy, palniemy sobie w głowę. Tu ktoś jest na górze. Kto to może być?
No, not yet. You are not ready.
Wait!
Okej, wygląda jak szaman. No tutaj te rysunki na skałach też wyglądają, jakbyśmy w późniejszym etapie gry mieli do czynienia z jakimś szamanem. Z tego, co tutaj widziałem, z tego, co zgaduję, że tu mógł być jakiś szaman. Ale powiedział, że nie jesteśmy jeszcze gotowi. Pewnie w jakimś etapie gry będziemy mogli do niego się udać.
Hurry, Saint! Stinky bees leaking bad!
Okej, spodziewałem, jak wrócimy, to spodziewałem się jakichś kłopotów ze strony jakichś bandytów, ale najwidoczniej w tym przypadku nie miałem tego miejsca.
Oh. Here I heard the bloody sounds of a smackdown. You're not leaking, are you? Tell me you're not. Huh? Praise be! Praise be!
My buggy's just over here. Follow me.
A nie masz tutaj nic, kolego? No są jakieś obozy, straszaki, ale to widzę, że chyba nie w tym regionie. Dobra. No idziemy do jego łazika. Pewnie udamy się do miejsca, gdzie znajdziemy coś dla naszego czworonożnego przyjaciela, no bo wykrwawia się, a nie możemy do tego dopuścić, no bo piesek nam się przyda.
Come, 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 come. This way.
Połóż psa na tyle łazika. Okej.
Easy, dog. Easy.
No i z tego, co tutaj widzę, to będzie nasz chyba przyszły pojazd.
Rev it up and go, Saint. The buggy's humble, but she can haul.
Przytrzymujemy R i jedziemy. Okej. Tutaj widzę też mamy stan naszego pojazdu.
The sooner I get my car back, the sooner I'll be on my way.
Woo, amen! Huh? May we arrive in time to save your black on black from slaughter. These barbarians love to chop.
Szczerze powiem, że ciężko to się prowadzi ten samochód. Naprawdę jest mało zwrotny, ale <laughs> rzeczywiście kopa ma.
Yes, from that looky look point, we may be able to spot your car.
Kopa ma niesamowitego, naprawdę.
We can see the camp from up there without risk of detection.
Okej, fajnie. Jakiś tutaj albo zachód, albo wschód słońca, nie jestem pewny. Fajnie, fajnie to wygląda. Dobra, idźmy do punktu obserwacyjnego i zobaczmy, co nam tutaj jegomość pokaże.
Over here, over, come look. You see, this is where the thick brow squat and cut. Butchers, infidels. Oh, yes, look, there. Scabrous Scrotus is their king. Yeah, he's a big boss man from the gas town, you see. Scrotus always keeps the best parts for himself. Yeah, but he's not here now. You see, I don't see the Land Rover.
I'm getting my car back.
Wait, wait, please, please. I have an idea. It's better for you, and it's better for me. Just listen. Look, your black on black is toast. It's scrap. It's gone. She'll never be whole again. Huh? Now I can build you a car, bring into creation one that's faster and tougher than the black on black ever was. Yeah?
How tough, how fast?
Very. Faster than fear. Tougher than an iguana's gonads. Hmm? Come, come, come with me. We mustn't be seen. Huh? I'll take you to the tabernacle, and when you see what I'm going to show you, you'll be shouting holy all day long.
Mój samochód przepadł. Bojownicy Scrotusa pocięli go na złom. Potrzebuję nowego wozu i to szybko. Czy ten dziwny, szalony mechanik może mi pomóc? Na pewno nam pomoże. Na pewno nam pomoże. Zrobiliśmy misję wprowadzającą, misję fabularną. Otrzymaliśmy lornetkę. Okej, zbliż. Przybliż.
Yeah, good cover.
Perfect place to build a car.
Nie wiem, o którym miejscu mówisz. Czekaj, muszę je znaleźć. A, chyba o tym mówisz miejscu. Dobra, okej, chyba o tym miejscu mówisz. No dobra, to widzę, że w przyszłości, w następnym odcinku poznamy naszą jakby nową bazę. Poznamy naszą nową bazę. Ale to na tyle dzisiaj w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dziękuję, że jesteście tutaj ze mną i oglądacie. Zostawcie po sobie ślad, zostawcie komentarz, subskrypcję, łapkę w górę. Będę bardzo wdzięczny za wszelkie wsparcie i dziękuję, że doceniacie moją pracę. Widzimy się już jutro o tej samej porze. I trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie. Hej, hej.